Finał Łódzkiej Ligi trzy na trzy. No jak widzieliście, już z niego zagrania są, ale czas na same mecze. I tutaj zaczynamy otwarcie całego dnia od trójeczki Alana. Tutaj Olo za trzy, to już jest bardziej zaskakujące. No i jak Olo i Alan, no to trzeba też, żeby Wilku przypalił. I to nawet nie o tablicę. Hmm? Tutaj trochę się zawiodłem, bo mogło być o tablicę, no ale cóż, nie można mieć wszystkiego. No a jeśli mówimy o trójkach, no to tutaj Kiku też musi swoje przypalić, bo no on no rzuca za trzy, coś tam umie, coś tam potrafi. I tutaj Alan, fajny taki wysoki łuczek, żeby go Buba nie zdjął. No i tutaj Wilku, spin, spin, nie trafia i dobija łatwe punkty. No i tutaj Dominik, rzucenie do Alana, Alan pali za trzy. No i to też w sumie dość łatwe punkty. I tutaj Alan wjeżdża, nie trafia, Wilku zbiera, dobija. No i tutaj już niestety rozrzucenie do Kika, a ten jak ma wolną trójkę, no to ją trafi już. No i tutaj wjazd Olka, prawie się wyrżnął, ale się nie wyrżnął. Podanie do Wilka, zawieszenie Buby i z góry. I tutaj już kolejna akcja. Tutaj Buba tym razem pod koszem wpycha się, przestawił Dominika, rzucił, łatwe punkty. No i tutaj już czas na jakąś ripostę, więc wjazd <laughs> Alana kompletnie niekryty, wolne. I tutaj Olo, fake, wjazd, a zebrał się, ale layupik. Ja tam już czułem paczkę. I tutaj Alan za trzy, friendly rim i palony. No i tutaj Buba. Tutaj chcieli go mocno nacisnąć i nacisnęli. I Olo wjeżdża, taki gently layup. No i tutaj ponownie akcja, ponownie Olo z piłą, rozrzucenie do Wilka. Wilku wjeżdża po spinie, lewa ręka, za lewą szanujemy. No i tutaj Dominik wjeżdża pod kosz, nie trafia, na szczęście jest Wilku, który za niego dobija. No i tutaj Buba pod koszem, rzuca nad Dominikiem. I tutaj Dominik z biureczka i cyk za trzy na zakończenie meczu. I tutaj już drugi mecz finałowy, ponieważ cały finał był skonstruowany w ten sposób, no niestety tutaj dostajemy dwa zero na dupę, że trzy najlepsze drużyny grały między sobą i zwycięzca tego mini turnieju wygrywał całą ligę. I tutaj pyk, Krystian Małoń, jeden punkcik, już trzy zero dla przeciwników, dla drużyny Athletic Training.
Jezu, jak to powiedziałem po amerykańsku, tylko z wadą wymowy i bez umiejętności wymawiania R. Ale tutaj Alan, uff, to jest dopiero friendly rim. No i tutaj Dominik wjeżdża, rozrzucenie do Alana. Jest, jest celne. Jak widzicie, ja zawsze z rękami, rękoma, przepraszam, w górze. Ja wierzę, że każdy rzut wchodzi chłopakom za trzy, więc wierniejszego kibica niż ja nie mam. Tutaj mało pod koszem i tutaj Olo osobiste. Nie, no nie o tablicę, ale całkiem nieźle. No i tutaj wjazd. Oj, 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 ale Krystian zbiera, dobija. No niewiele Alan miał tutaj do powiedzenia, ale więcej ma do powiedzenia w sprawie tego osobistego. Trafia. No i tutaj ponownie Kuba Borowski i no wszedł. No tutaj tego nie widać, ale on tak zawsze pracuje sobie tym, nawet nie łokciem, tylko barkiem na, tej off, na tym offhandzie. No a cóż, nie było gwizdka, nie ma faulu. Tutaj ponownie on zawiesił pod pachę Wilkowi, zdobywa łatwe punkty. Tutaj Olo zbiórka, podanie do Alana i Alan za trzy. Siedziało mu tego dnia. Oj, w tym finale to mu tak siedziało. Wszystkie trzy mecze, naprawdę. Mi się wydawało, że co złapie, to trafi. No i tutaj Krystian Małoń, spin na Alanie, odepchnął go tupą. Dobry ruch, jeszcze nawet mógł jakiegoś endłana wymusić, no tak jak tam woła zresztą, że był pchany. No ale sędziowie tutaj... Oj, tutaj floater od Olka, no tego jeszcze od niego nie było, floatera żadnego. No. I tutaj ponownie drużyna przeciwna, wjeździk, wjaździk, no i dobitka po niecelnym. No i tutaj ponownie Kuba Borowski, no do Krystiana. No i piłka wraca i za jego zasłony celna trója. No ale tutaj Dominik łapie, podanie do Alana i Alan oddaje. No i tutaj przechwyt Wilka, podanie do Alana, wjazd, podanie do Wilka i Wilku kończy. No i tutaj osobiste Dominika. O, też bardzo friendly, celny. No i tutaj zagrywka i pyk, niestety trója. Kubie też Borowskiemu w tym meczu bardzo się działo. Nie pamiętam, czy mu tak się działo <laughs> kiedyś, jak oglądałem jakiekolwiek mecze, jak grał. Ale tutaj to naprawdę wszystko trafił tej trójce. No tutaj Wilku za trzy. Niecelnie, ale zbiórka i dobitka. Jeszcze z faulem i miał dwa osobiste, ponieważ drużyna przeciwna była już na limicie, ale trafił tylko drugiego. No i tutaj Alan z piłką, podanie do Olka, Olek do Alana i Alan pali za trzy. No i tutaj naciskany Alan, piłka mu wyjęta. No i my dostajemy trójeczkę. Tutaj, jak już widzicie, drużyna przeciwna gra w dwóch, ponieważ ich jeden zawodnik odniósł kontuzję. No i trzy na dwóch, no to już ciężko cokolwiek ugrać. No i tutaj zaliczony basket i jeszcze osobiste.
I celny osobisty. I tutaj Wilku podanie do Alana, Alan do Dominika, Dominik do Alana, Ala, Alan do Wilka i Wilku do Dominika o tablicę na wygraną. A nie, jeszcze nie, przepraszam. Tutaj Alan jeszcze osobisty i mamy już następny mecz. Tutaj fajna zbitka Alana, naprawdę fajnie tu zbił tego, tę piłeczkę Mai. I tutaj Dominik do Wilka, Wilku do Alana. No i palona trójeczka. No i tutaj Dominik za trzy, niecelnie, ale z biura Wilka. Trochę te długie ręce coś dają. Niestety... O, <laughs> jaki taran! Jaki taran. Nie wiem, czy to nie były kroki. Jak ktoś jest sędzią, to mógłby to ocenić, czy to były kroki. Mi to wyglądało dziwnie. No i tutaj Olek dobija na siedemnaście razy. No i Maja osobiste. Celny. Tutaj miał trzy osobiste, a trafił jednego, moi drodzy. Jak na Maję to tragiczna skuteczność. No i tutaj layup z lewej strony prawą ręką. I tutaj Domin... Przepraszam, tutaj Alan miał osobiste i tutaj... O, jest już Olek. Uff, uff. Pierwszy wsad kozak. No i tutaj Dominik spin cycle. I Wilku. Hezi wjazd. A, to mogło iść już z góry. No i tutaj Alan do Olka. Nikt mu nic nie mówi. No to sobie wiedzie. Wsadzik. Tutaj Wilku z biura. Dobitka. W sumie proste punkty. I Olek ponownie z góry. Trzeci wsad w meczu trzy na trzy jednego zawodnika. To uważam, że jest jednak dość dużo. No, o, ta trójka mm, oddana nieźle. No i tutaj Alan z piłką. Coś tam między nogami, inne bajery i trzy. No i tutaj Wilku. I teraz on z góry. Uff, uff, też grubo. No i tutaj osobiste drużyny przeciwnej. Jeden celny. I tutaj Dominik, Alan za trzy. I tutaj Olo ponownie z góry <laughs> po raz czwarty. Mina Bartka po lewej mówi wszystko, możecie sobie cofnąć. I tutaj Alan za trzy i kończy. Kończy ostatni mecz grupy finałowej. No i tutaj, jak widzicie, wręczenie medalów. Też muszę to wyciszyć, ponieważ jest tam muzyczka, za którą dostałbym flagę. Tutaj puchar miał iść dla Dominika, ale Dominik chce go tylko na chatę, bo dla mediów tego to nie obchodzi. To wtedy ja, ale tak to on zawija na chatę. Jak widzicie, mamy tu dwie zawodniczki, które będą strzelać serpentynami, ale już po kasę to Dominik pierwszy. No, więc. No i podziwiamy po prawej waszej Osteję, która nie umie tego przekręcić. I umarła prawie. Ale wystrzeliły serpentyny i zobaczcie, znajdźcie tyle szczęścia w swoim życiu, co ona ma z tych, tego kijka od serpentyn. To jest ta radość. Dobra, moi drodzy, to co? Koniec tej ligi trzy na trzy. No i cóż, potem idziemy już po three-peat i trzecią wygraną z rzędu. A tutaj pamiątkowy uśmiech.